Hej, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zestaw o numerze katalogowym siedem pięć trzy dwa cztery Atak Mrocznych Szturmowców, o ile się nie mylę. A oczywiście z serii lego Star Wars. E, I tak, no, więc jeżeli Wam się odcinek spodoba, możecie zostawić łapkę w górę. A jeżeli w ogóle moja twórczość Wam się spodoba, to możecie mnie zasubskrybować. Okej, to przechodząc do minifigurek, bo w sumie nie ma tu co dużo mówić, to może zaczniemy od tej mniej spektakularnej, bym mógł to powiedzieć. Luke Skywalker. Oczywiście zestaw nawiązuje do serialu Mandalorian. I oczywiście nawiązuje do, um, uwaga, spoiler, e, sceny z, ostat... sceny z ostatniego odcinka drugiego sezonu, e, gdzie to Luke właśnie przyszedł e, na pomoc Grogu i ogólnie wszystkim tam innym e, dobrym. Ale dobra, mm, to jest tak. Oczywiście Luke ma zielony miecz świetlny. E, no taki jak każdy miecz świetlny, tylko z innym kolorem a, niż na przykład niebieski <laughs> lub czerwony. E, tak, ma ciekawą pelerynkę, znaczy <laughs> ogólnie ma pelerynkę, więc fajnie. E, z tyłu ma takie nadruki, nic specjalnego. Ma oczywiście prawą rękę e, jakby no metalową, sztuczną, bo oczywiście Darth Vader mu ją odciął. E, ma tutaj jakiś pas na brzuchu, czy coś takiego. Nie wiem w sumie co to. Po prawej ma takie, w sumie nie wiem co to jest. W sensie po prawej naszej, nie po prawej jego. E, a najbardziej ciekawe to dla mnie jest peleryna oraz e, wypa- wybaczcie za małe cięcie, ale po prostu no miałem <laughs> mały problem. Mm, a więc tak, wracając do tego co mówiłem, to rzeczy, które tak naprawdę najbardziej mi się podobają w tej minifigurce i <laughs> jedynie w sumie, bo ona sama nie jest jakaś niesamowita. Mam ten imperialny, jak on tam miał? Yy, To taki statek z Darthem Vaderem, tym oficerem imperialnym i też Luke'iem. On tak naprawdę tak samo wygląda jak tam, tylko nie miał tam pelerynki, co jest jedną rzeczą, która mi się podoba. A po drugie nie miał takiego fajnego kapturu, kapturka i w ogóle to jest taki kaptur, którego ja jeszcze nie miałem, bo miałem takie normalne z takim, e, wybaczcie znowu zacięcie, ale e, znowu miałem pewien mały problem, ale tak, nie miałem jeszcze nigdy takiego kaptura, bo miałem taki, że jest tutaj pełny, ale takiego to jeszcze nie miałem. No ale przechodząc do ciekawszej minifigurki, a w sumie do trzech, czyli tytułowy Mroczny Szturmowiec. Tak jest. Jest, aha, wybaczcie. E, ma on oczywiście taki pistolet, który jest tak naprawdę takim paralizatorem najpewniej oraz lornetką e, połączone razem, co daje taki przedłużony pistolecik. <laughs> Pistolecik. A przechodząc do minifigurki. Tak. Na dole oczywiście mm, no nie jest on, nie jest to nic wielkiego, po prostu jakieś nadruki. Z, mhm. No nie mam tu co wiele mówić, bo są rzeczy ciekawsze. Na przykład jak ten tutaj napierśnik, czy coś takiego. E, takie pogrubienie ciała. E, tak, bo oczywiście pod tym ma taki sam nadruk jak e, na, na tym, tylko to jest no właśnie takie pogrubienie. Oczywiście jakieś to są robotyczne rzeczy. Ma czarne ręce, dłonie i ogólnie. E, tak. Z tyłu może jeszcze coś sobie przyczepić. Na przykład broń można tam przyczepić, ale ma oczywiście główkę. Z takim czerwonym jakby, nie wiem co to jest. Jedyne słowo, które mi przychodzi, to wizjer, ale czy to jest wizjer, nie wiem. Nie, to nie jest wizjer. Wizjer to chyba co innego. Po prostu takim, no wiecie, to przez co <laughs> może patrzeć. No raczej to nie są oczy, a może, nie wiem. Z tyłu ma jeszcze oczywiście jakieś tam metalowe rzeczy, bo oczywiście jest to robot. E, tak naprawdę cyborg, ale Tak naprawdę przeszedł kilka faz i to jest, jak się nie mylę, faza trzecia, podczas której już nie ma mm, żadnej części człowieka. O. <laughs> Nie ma żadnej części ludzkiej. E, tutaj oczywiście mamy jego piękny hełm. Ma tutaj takie niby do oddychania, ale czy on oddycha, nie wiem. Ma specjalne wycięcia na oczy. E, hełm taki, no, ciekawy. Jak się go założy, to od razu inaczej w ogóle on wygląda, bo ma te otwory na oczy. Z tyłu jest takie, to nie do końca, ale to nie sprawia problemu, bo przecież i tak on <laughs> nie oddycha, jak mówiłem, więc może być normalnie w próżni, a w dodatku może tam być, że dodatkowe tam metalowe jakieś części są, ale tak, przechodząc do samej budowli, to jest taka jakby mini dioramka, coś takiego, ale tak, e, mamy tutaj po lewej pierwszą funkcję zabawową, czyli tak, mm, windę. Po prostu można tutaj umieścić jakąś minifigurkę i można zium. A, ta pelerynka się tak zawsze źle układa. Można ją przetransportować, tak? W sensie obrócić to po prostu, żeby nagle zniknęła. Mroczni szturmowcy mogą się ustawić. I Luke wychodzi, oczywiście. Z tyłu są też takie, tutaj dużo było naklejek i jak te w sumie tak dużo mi nie sprawili trudności, to tutaj po bokach trudno mi się je jakoś naklejało. Po prostu może byłem zmęczony już. Yy, ale tak. Yy, oczywiście jest tutaj korytarz, tam jest takie przejście. Szkoda, że nie ma tam nic więcej rozbudowanego, by na przykład zmieścić więcej postaci, ale jest e, <clears throat> no takie przejście. Ale wchodząc do kolejnej funkcji zabawowej, to mamy tutaj taki klocek obrotowy. Można tutaj sobie umieścić Luka, dać mu miecz i tutaj, tutaj tym klockiem obracać, obracać. O, i od razu kolejna funkcja zabawowa, czyli ten szturmowiec może tak tutaj podejść i wtedy Luke może, nie wiem, jakoś go Zabić, rozwalić, bo nie wiem, czy ich można zabić, czy nie. Ale tak, na ścianach właśnie są różne naklejki. Tutaj jeszcze w tej windzie, przy tej windzie jest jakiś panel sterowania, ale tutaj mamy oczywiście jakieś tam komputerki, jakieś blachy i w ogóle jakieś tam ustrojstwa. Tutaj mamy takie kolorowe lampki, w sumie nie wiem czemu. Hm. Oczywiście jest tutaj taki długi, <laughs> no długi, nie wiem czy tak strasznie długi, korytarz, w którym po prostu można postawiać e, minifigurki, e, żeby sobie stali. E, tutaj z tyłu to wygląda tak, no niezbyt niesamowicie. Po prostu no, nie miało tu być nic budowane. A z tej strony, no to jeszcze bardziej źle wygląda. O, ale można to jakoś zostać. Jeżeli by się miało takie dwa zestawy, to by można było tutaj dodać i by to ładnie wtedy wyglądało. I jeszcze nie pokazałem wam, ale tutaj na windzie e, są oczywiście lampki. Tak samo jak w serialu było, mm, że oczywiście każda się zapala i wreszcie się zapaliła ostatnia i się drzwi otworzyły. Ale tak, w sumie ja już jestem trochę <laughs> też zmęczony, bo jest tutaj w pokoju upał, a ja cały czas ględzę. A więc ja się już z wami żegnam. Do miłego zobaczenia. Pa! Do, do miłego zobaczenia. Pa! Pa!